Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj gramy w Clash Royale.
Tak, dzisiaj gramy w Clasha i dzisiaj mam do otwarcia 35. skrzynię z 17 sezonu. Jest, udało mi się i ciekawe co tu będzie, ale zanim zaczniemy, to pokażę wam, czego mi brakuje, bo brakuje mi tylko 7 kart.
Jaki?
Tutaj już pewnie o tym mówiłem, co mi brakuje.
Nie.
Nie, 6, sorry, 6 kart.
Ojej.
Co bym najbardziej chciał? Albo banditkę. Albo, nie, bardziej chyba łucznika. Tak, Magic łucznika, później kościotrupy, później bandytkę. To na tym najmniej zależy. Więc zobaczymy, co tam będzie, bo tam jest na pewno legenda jakaś nowa. Tak myślę, nie? No tam chyba musi być nowa legenda, nie?
Raczej musi.
Dobra, zagramy później sobie meczyk, taki szybki.
Tak, dobra, otwieraj.
A i pamiętajcie o tym, żeby też wbijać oczywiście na nasz klan, tak? Bo mamy klan, tak? Profil, no gdzie tutaj nie, klan, już coraz więcej osób tam dochodzi, więc nam się już ten jest, Uniwersytet Robo, jak ktoś chce, to wbija i tak dalej, wbijajcie, ok.
Ta, mamy klan. A gdzie tu?
Lecimy, otwieramy tą skrzynię, zobaczymy, co tu jest.
O Jezu, nie patrz.
Jest, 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 jest.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Jest bandytka.
O Jezu!
A bandytka jest. Fajnie, super, cieszę się. Okej, mamy bandytkę i teraz zagramy sobie tą bandyciarą. Ogólnie ja gram teraz takim dziwnym <laughs> dekiem, który ma 2-0.
Zamień sobie tylko z tym.
Ale teraz wyjątkowo sobie po prostu zagram tą bandytką i dam ją zamiast czarowniczki. Witchki. Gdzie jest ta moja bandytka? Na samym dole będzie bandytka.
Na dole. Tam na górze była.
No gdzie do góry?
No tu, tu, dalej, na górę, tu.
O, jest bandytka. Użycie tak. Tutaj, super.
Tu już masz 4.
Gramy razem, więc zagramy sobie szybką mecze z przyjacielem.
Czekaj, ja zobaczę, jakie mam.
I to jest fajny też tryb. Może na końcu jeszcze raz zagramy. Dobra, dawaj. Dobra, jest. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Może nie będzie tak cienko jak ostatnio w ostatnim odcinku, gdzie po prostu dostaliśmy w tyłek, tak? No,
Chłop jest bardzo mocny, a mi jeszcze nie wczytało.
No nie, to tak szybko nie wywalę. Jeszcze ci nie wczytało.
Dobra, co mam brać?
Dobra.
A dobra.
No nie wiem, no co mam bać. No patrz, co masz. No pekę daj. No mogłeś nie dawać, dobra. O, widzisz. Kościotrupu mogłeś nie dawać, bo wiedziałem. O, zniszczy mnie już tego. Taki mały wariat jest ten, jak to się nazywa. No już pozamiatane. Widzisz, teraz mogłeś rzucić to kościotrupy. Nie jest dobrze, powiem wam. Bo mi się długo ładuje. No puszczę tego smoczycę. Albo smoka. Dobra, udało się nie dojść. Idziesz tam? Dobra, idź, idź, wal, wal, wal. Wal, może uda się nam zbić jedną tą. Może nam się uda zbić jedną... Ała.
Jezu.
No i teraz poleciał. Nie, coś ty teraz rzucił. Po co to rzuciłeś?
O Jezu.
Janek.
Teraz
<laughs> No i nam zbił dużo.
Nie zbił, jeszcze nie zbił na tej wieży.
Dobra, trudno. No kurde, za późno.
Nie zbił.
Za późno. Dobra, idź, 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 idź. Mogłeś... Ale nam poleciał teraz.
Mówię, że to daj są bandy,
Dobra, bandytką. Nie, poleciał.
No daj.
No tu, no nie wiem, no myśl też czasami.
No tu jest lepszy, bo on jest słabiutko.
No ale tam mam, zaraz będzie mnie zniszczoną tą.
To dawaj mi, dawaj, dawaj.
No już mamy zniszczone.
To ładuje.
A ja jeszcze mam Mega Knighta, w ogóle całkowicie nie o nic zapomniałem, że go mam, nie? To jest hicior. Go raz tylko wypuściłem. Emotkę se puścił. Też se puszczę emotkę.
A to się dowoli.
Nie! No dawaj, dawaj ten, no nie masz nic na powietrze?
Nie, tylko balony.
No i po coś tu puścił? Janek! Z kim ja tu gram? Z kim ja tu gram?
Nic nie mam na daleko. Nie, co ja zrobiłem?
No teraz coś poleciał całkowicie. Jesteś geniusz.
Jezu.
No ale nas, no przegraliśmy, znowu wstyd. Znowu wstyd.
Może bandy lecą. Już nie patrzę na to.
Nie grajcie z nim.
Co ci powiedział?
Nie, nic.
A nie, jednak mam coś. Mam tego Wizarda, ale ja go nie miałem jeszcze, bo on się ładował.
To porażka.
Czekaj, ja sobie zmienię deck.
Kolejna porażka.
Ja zmienię deck.
A teraz wejdziemy szybko, zagramy sobie party, ale ten tryb on jest fajny.
Ja sobie zmienię deck.
Mi się podoba, bo mamy wybór.
Oj, no to ja też idę.
Widzimy, co ma oponent do wyboru. Myślę, że zamrażanie sobie weźmiemy.
Też na to idę.
Wezmę sobie tego.
Elektryka.
Tego.
No.
To.
To.
To. To.
To.
To.
Bandyt.
I to. No zobaczymy, jak mi pójdzie. On też sobie to spróbuje u siebie. Nie wiem, co tak ludzie długo czekają na ten wybór. Czasami miałem takiego kolesia, że normalnie sekunda mu została, a on już dwóch kar ostatnio nie miał, ja nie wiem. Piszcie w komentarzach, ile wy macie oczywiście czego? Puszek. Jakim jesteście? A ręce? I lecimy, lecimy. Znowu porażka była tam.
No ale czy ty kartę jedną możesz wziąć? Dziękuję.
Dobra, i teraz tak.
Mogę te karty.
Tak sobie polecimy. No, nie lubię tych dziadostwa. No, coś mi tam zniszczy. Nie, nie jest źle, nie jest źle, ale też nie jest najlepiej.
Jezus.
Pójdziemy tym. Goblinami polecimy. A te gobliny mu zniszczymy. <laughs> Mogłem zaraz dalej puścić. Dobra.
Dobra, świnie wali.
No i teraz lecimy balonami i zajmiemy się też oczywiście drugą wieżą. Tam powinniśmy... Jest, poszedł. Tamten się głowi. No niestety mi ją zniszczyli.
Ja legendy walę.
To walniemy tak. Ja nie lubię tego dziadostwa małego. Zajmiemy się tym. O nie, o nie, ty dziadzie. Jezu, nie mam nic na puszczenie takiego jeszcze szybko. Zniszczy mi to.
I prawie chłopałem ciebie.
O, dawaj to.
O nie! O nie! Też to wziął.
No ale mi to zniszczył.
Ja też to wziął, naprawdę. Każdym
Jeszcze to przegram.
No przegrał.
Nie lubię tej minuty pierwszej, zawsze mnie denerwuje. Dobra, teraz już jest lepiej. Dobra, zniszczona. Nie wiedziałem, że nawet mu pójdzie mi tak szybko z tym. Chyba już koleś poddał, coś mi się wydaje. I pewne zwycięstwo. No, już się poddał. Jest, 3 do jaja. A u ciebie jak? Czemu ty atakujesz środkową wieżę, jak ona ma najwięcej i to ci do czego nie podoba, potrzebne, jeśli chodzi o tą rakietnicę? Dobra, i kończymy odcinek. Wbijać na nasz klub Uniwersytet Robo.
Tak.
To pierwsze zwycięstwo było normalnie. Nie grajcie z nim.
Co powiedziałeś?
Nara.